Zobaczcie zbiory mojego <laughs> męża, jaką piłeczkę ma. Wielgalachną. Arbuzik mu urósł. Ciekawa jestem, co jest w środku. Tak chętnie to bym tak o podłogę pierdzielnęła, czy by się... Ale on jest za twardy, chyba by się nie rozbryzgło, nie?
Dzień dobry kochani, w kolejnym filmiku, w zasadzie dobry wieczór. Dziś rozpoczynam ten filmik wieczorową porą, po pracy. No i robimy kolację. Tak rozpoczynamy ten dzień. Chciałam Wam też pokazać, jak już wyglądam po zejściu całego makijażu. Brwi już mam całkowicie wygojone i to jest dzień szósty. To jest dzień szósty. Już wczoraj e, praktycznie nic nie miałam, e, a dziś to już naprawdę są mega wygojone i tak się prezentuję. Ci, co mnie obsmarowywali, mam nadzieję, że teraz sobie pomyślą, że może nie warto czasem pisać o kimś coś tak nieładnego, naprawdę. Nie wiem, czy byście chcieli, żeby ktoś o was tak pisał. Zwłaszcza, że ja nic wam złego nie zrobiłam. E, usta też już mam w pełni wygojone, e, tylko pozostałości po e, opryszczkach, ale właśnie takiego koloru będą. E, może troszkę są one minimalnie ciemniejsze. Teraz mam nałożoną tą specjalny preparat, który dostałam od dziewczyny, która mi robiła, żeby je nawilżać. A więc i usta, i brwi już są wygojone. Ja jestem zadowolona i to jest najważniejsze. A więc zapraszam Was serdecznie do oglądania. Robimy kolację i działamy.
Patrycja mówi, że tu jakaś tarantula ją zaatakowała.
Zobacz. Tutaj nie ma go. Przecież on tu był.
Oje! Ty jesteś nienormalna, gdzie jest?
Zobacz. Tutaj, a ja się opierałam o to. O mój Boże, mamo, zobacz, czy nie ma na mnie na z tyłu pająków.
Pa- Ola Boga! Przecież to patyczak jest!
Zobacz, czy nie mam z tyłu pająków.
Nie masz.
Nie.
Żebyście przed chwilą widzieli, jaki ona taniec tu odstawiła. Masakra, no. <laughs>
Obrzydliwe, to coś po mnie chodzi.
Krzyku narobiła. Ja myślałam, że to jest ogromna tarantula. No mega, powiem ci, że wyglądasz w tych klapkach i skarpetkach.
Po prostu łaziły po mnie.
<laughs> Masakra. Patrycja wyszła na zewnątrz zjeść kanapkę, bo jest...
A panierka tam przez okienko patrzy jak je.
Wyszła na zewnątrz zjeść. Z jakiego powodu, Patko, wyszłaś na zewnątrz zjeść? Jesz na podwórku?
Panierka nie może jeść. Przed operacją dzisiaj.
I ci jest jej szkoda. A panierka siedzi tu w okienku i patrzy, jak jej pani je. No. To jest tył.
No tak.
Się wiąże w kokardki takie.
No co? No nie wiem. I gdzie będziesz do pracy to nosić? I tutaj masz wszystko gołe.
Nie wiążę, przecież to powtarzam ci.
No i kochani, już nic nie nagrywałam, ale Patrycja pojechała już z panierką. Panierka się wybudziła, wszystko jest w porządku. Powiem Wam, że była tak nadpobudliwa po tym zabiegu, że nie mogłyśmy jej na stole utrzymać, żeby ją ubrać w ten kubraczek pozabiegowy. <laughs> Naprawdę byłam w szoku, że jest tak pełna energii po mm, usypianiu. No, a więc Patrycja dosyć szybko z nią uciekła, ponieważ panierka bardzo lubi się bawić z Lucy i cały czas ganiała za tą Lucy, a ona nie może ani biegać. Baliśmy się, że za Lucy wskoczy na kanapę, wiecie, i że sobie zrobi po prostu krzywdę. No i Patka podjęła decyzję, że nie będzie siedziała, tylko wraca do domu. Wraca do domu, w domu, wiecie, nie ma tylu bodźców i będzie może spokojnie sobie <clears throat> leżała. Co powiedziała pani, jak ją żeśmy odbierały, że dziś jest na lekach przeciwbólowych, dlatego też sobie tak pozwala, bo nie czuje bólu. Jutro i pojutrze ten ból będzie czuła i powiedziała, że to dobrze, bo psy przede wszystkim troszkę inaczej ten ból odczuwają niż ludzie, podobno, ja się na tym nie znam, a po drugie ten ból będzie ją trochę hamował, jakby chciała na przykład skakać czy biegać. A więc może i dobrze, rzeczywiście ma kobieta rację, bo jakby dostawała coś przeciwbólowego, to by wariowała tak jak dzisiaj i jeszcze by sobie psina krzywdę zrobiła. A więc mówię, panierka już jest po, jest wszystko dobrze.
Lucilla po kąpieli. Po kąpieli.
O Jezu, o Jezu, Lucy, bo mi laptopa zma... Złaź! <laughs> Wariatka! Ona zawsze po kąpieli tak szaleje. Złaź szybciutko! Szybko mi złaź z kanapy! Już! O Jezu! O Jezu! Lucy! Nie wolno! Im bardziej mówię, że nie wolno, tym bardziej skacze i się dosusza. <laughs> Chodź tu szybciutko, złaź! Złaź mi szybko! Złaź szybko! <laughs> Aż ty kunolisku mały, wykąpany. <laughs> Kto jest taki czysty? Lucy? <laughs> Piękna Lucilka, piękna.
Przyjechaliśmy na budowę, a na budowie, o, beleczki już powylewane. I nie martwcie się, bo widziałam w komentarzach, że tak nie powinno być, pisaliście. To wszystko było uzgodnione z panem e, od okien, e, a więc tak ma być, bo panowie tutaj się wypowiadali u mnie, że co ty robisz, co ty robisz, <laughs> Gieniek, co ty robisz, Gieniek, że tak, że tak źle jest.
Że to źle jest? A, kiedyś się robiło w ogóle pustak pod spodem był i było ok.
Miałam takie, no, więc tak ma być, tam w sypialni też już jest, u Nikolki też.
Ten.
Ale zobaczcie, jak mamy wyrównane na działce. Mhm. Kolejny fachowiec tu był. Więc zaczyna się robić tak, taka czystka. Tam górki, jak widzicie, już nie ma. Jedyne, co jest po staremu, to brzęczki na krety. Cały czas je tu słychać. Brzęczki na krety. Tu mamy kolejną beleczkę. Tu Sobcio właśnie upychał na siłę <laughs> i się udało. Tu mamy łazienkową. O. O Jezu, co to? A tu mamy pokój gościnny, gabinet. Jak zwał, tak zwał. O mój Boże. Uff. No. Wewnątrz sucho, chociaż tutaj jakaś kropla jest. Skąd ta kropla wody? To ty tak żeś tu nalał?
Weź ci kapel.
No, tu strasznie ciemny ten korytarz. Tu będą musiały być...
Ale wiesz, jak fajnie chłód tu jest?
Tu będą musiały być ledy. Zawsze zapalone. Bo tu będzie nawet w ciągu dnia ciemno, wiesz?
Wiesz, jaki fajny chłód? Wiem.
W tym korytarzu.
Patrz, w łazience w ogóle nie kapie już nic.
No.
Wyschło. Ale jeszcze lekko tam jest.
No powiem wam, że mam mieszane uczucia co do łazienki i tak wielkiego okna. Mieszane mam.
Mm.
Bo tam obok ktoś będzie za przeproszeniem dwójkę robił, a tu ktoś podejdzie.
No ale masz e,
Nie wiem.
zasłonę chyba, tak?
No tak. No ale nasza sypialnia tak, taka ładna.
Pokleję folią. <laughs>
Taka ładna, zobacz, nawet o tej porze dnia tu jest tak jaśniutko.
Ja nie wiem, czy w tą stronę łóżka nie postawić. Tak, tu. Byśmy sobie leżeli, patrzyli.
Na co?
Gwiazdy. Jak tu będziesz leżeć, to będziesz widzieć.
Mówisz? O Jezu!
No. Co? A, robacy.
Pajęczyna. Jedziemy. To nie widziałeś, jaki wczoraj cyrk Patrycja zrobiła? Jak malutki pajączek był na tym. Latała, trzęsła się, myślałam, że tarant... Można potem chodzić?
No.
Co zrobić? Czy macie jakieś patenty, żeby wydłużyć taki taras zadaszony? Bo my już o tym myślimy. To jest kolejna rzecz, którą żeśmy zaniedbali przy projekcie. No oczywiście wieczór, w kominku napalone, świece rozświecone i Kundzia tu sobie przyniosła moją dynię, dynię z Sinsaya. Jak widzicie, wypełnioną kruchymi ciasteczkami. Bardzo fajnie się sprawdza do ciastek, już prawie że wyjedzone. No i oczywiście herbatka w dyniowym kubeczku. No, jaki składzik fajny, jaki team. Dynia, dynia i kominek. No nie powiecie, że ten kominek nie wygląda jak prawdziwy. I powiem wam, że nawet cieplej tu jest, jak się w nim pali. Naprawdę. To jest chyba jakoś, y, działa na psychikę, bo mi jest zdecydowanie cieplej, jak mam pozapalane świece i w kominku się pali.